Witajcie, kochani. Horoskop na kwiecień roku 2017 dla Skorpiona. I tutaj, tak jak w przypadku wcześniejszych znaków zodiaków, będę mówiła na początek, czy też omawiała tą sferę, która jako pierwsza się będzie chciała nam tu ujawnić, pokazać. I ta będzie dominującą, a później wyciągała będę tutaj kolejne. No to co? Zaczynamy. Skorpion, kwiecień 2017. Co też dla Was ten kwiecień przyniesie? Skorpion, 2017, kwiecień. Zobaczmy. Oj, może być jakaś kłótnia, która będzie powodem tego, że będziecie mieli złe samopoczucie, zresztą dwie strony. Zobaczymy, która ze sfer się nam tu zaznaczy, jak to będzie wyglądało. Oj, skorpiony, tutaj karty pokazują taki trudny emocjonalnie dla Was czas. Na coś, na co cierpliwie jakby czekacie, tak? Może jeszcze się okazać, że poczekacie sobie, tak? Mam pokazane, że tutaj jakieś zubożenie w kontaktach jest, co powoduje u Was stres, cierpienie. Macie wrażenie, że jesteście oszukiwani, tak? To jest mało komfortowa sytuacja dla Was, no, całkiem zrozumiałe. I jakby jest niemożność przebicia tego balonu, niemożność przedostania się tak jakby murem o ścianę. Także w poprawach w sferach emocjonalno-uczuciowych no, będziecie musieli troszkę niestety poczekać. Również tutaj karty zaznaczają sferę materialną. Uważajcie na wszelkiego rodzaju, kochani, zguby, straty, ale spowodowane poprzez Waszą nieuwagę. Możecie zgubić coś dla Was cennego. A cennego, co ja rozumiem. No może być na przykład jakiś ważny dokument, dowód, dowód rejestracyjny, paszport. Mogą to być dokumenty gdzieś tam jakieś, które są voucherami, tak? Również może to być torebka, ale torebka na przykład, którą dostaliście od kogoś, jest dla Was cenna, tak? Mogą to być karty kredytowe, portfel, bądź biżuteria, która jest dla Was ważną, sentymentalna, także na to zwróćcie uwagę. Zobaczmy, jak sprawy zawodowe się tutaj będą dla Was rysowały, kochane skorpiony.
Powiem tak, to co na pozór wydaje się utratą gruntu pod nogami, finalnie wyjdzie dla Was to na plus. Dlaczego? Karty na dzień dobry wychodzicie jakby sytuacja w firmie, czy też sytuacja w Waszej pracy. Tutaj no, była taka niestabilna, tak? Ja mam tu pokazane, że jedna osoba nie ma takiej dojrzałości, jeżeli chodzi o kwestię zarządzania zasobem ludzkim, tak? I jakby te zmiany, te rotacje finalnie wyjdą dla Was na plus. Mam Was pokazanych, że zmieniacie sobie jakość pracy ogólnie na lepsze i tutaj dosłownie rozbijacie się łokciami, tak? Idziecie do przodu. Zatem na pozór sytuacja, która wygląda niefajnie, wychodzi dla Was finalnie na plus. Z tego z dwojga złego wychodzi coś dobrego. Zatem teraz kwestie zdrowotne, kochane skorpiony. Ta karta mówi, to jest karta stop, tak? Karta, która tutaj podpowiada, że albo osoba pytająca nie jest gotowa na usłyszenie tutaj odpowiedzi, albo też są jakieś blokady w Was, które mogą karty definiować, że pewne informacje albo nie przyswoicie. Także przyswajamy informacje. Zwróćcie uwagę, kochani, na nogi. Zwróćcie uwagę na układ ruchu od pasa w dół, bo mi się tutaj czy miednica, czy nogi, żylaki pokazują. Nie oszukujcie siebie. Najwyższy czas z tym zrobić porządek. Nie odkładajcie tego. Zwróćcie uwagę, kochane mamy, skorpiony, na stan zdrowia Waszych dzieci, bo też mi się tutaj pokazuje jakieś osłabienie. Zatem ja Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia za miesiąc. Gdy Wam się podobało, łapka w górę, bardzo proszę, ściskam Was gorąco.